No i mamy to po raz pierwszy. Transmisja od dłuższego czasu pójdzie z nagrania, bo ja teraz jestem z tobą tylko na filmie, a fizycznie jestem gdzieś tam w trakcie mojego pierwszego dnia wejścia na Kilimandżaro. Trzymaj bardzo mocno za mnie kciuki, a na pewno wszystko bardzo dobrze się skończy. <laughs> Uśmiechnij się teraz. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tak jak zawsze. I wyobraź sobie, że jestem tutaj z tobą, że po prostu nic się nie zmieniło, a gdzieś tam w drugiej rzeczywistości ja wspinam się tam powoli, powoli w kierunku Uhuru Peak, w kierunku szczytu. I to jest mój pierwszy dzień wędrówki, wspinaczki, właściwie nie wspinaczki, a wędrówki na Kilimandżaro. Zresztą ta grafika pojawiła się piękna na samym początku, a ja już tylko teraz powiem, że jest dzisiaj, uwaga, tylko o właśnie nie wszystko sobie dobrze włączyłem, po prostu się tego muszę teraz wszystkiego jeszcze nauczyć. Jest dzisiaj poniedziałek, 51 dzień roku, 20 dzień lutego 2023 roku i rozpoczynamy 8. tydzień roku. 20 dzień lutego, poniedziałek. 51 dzień roku. Natomiast z nietypowych świąt to mamy dzisiaj Dzień Kajdanek, Światowy Dzień Sprawiedliwości Społecznej. No, ciekawe, ciekawe jak większość ludzi rozumie pojęcie sprawiedliwość społeczna, bo nie zawsze ona jest chyba jednakowo rozumiana. I Międzynarodowy Dzień Palących Fajkę. Generalnie ja bym namawiał jednak do tego, żeby zrezygnować może z tego nałogu, ale zgodnie z zasadą Paracelsusa, jeżeli ktoś ma ochotę, nie widzę problemu, żeby od czasu do czasu ulec temu pożądaniu i fajkę sobie zapalić, jeżeli ktoś ma na to rzeczywiście ochotę. Ja też sobie raz w roku przynajmniej palę cygaro. Tak po prostu dla przypomnienia, <laughs> że nie zawsze mi to smakuje. Tak jak z McDonald'sem, że nie smakuje mi to jedzenie. Uśmiech jest najlepszą kosmetyką do użytku zewnętrznego i najlepszym lekarstwem do użytku wewnętrznego, powiedział Phil Bosmans. Ja zerkam tutaj jednym okiem, patrzę się w ogóle, ile czasu mija, żeby we właściwym momencie włączyć intro i żeby to wyglądało wszystko tak, jakby było to normalnie, jakbym tutaj był. Poniedziałek, jeszcze do 314 dni do końca roku. Dzień nam się wydłużył już o, uwaga, 2 godziny i 32 minuty. 2 godziny 32 minuty, potrwa 10 godzin 14 minut i cóż, do końca astronomicznej zimy zostało raptem 27 dni. Nie mam generalnie możliwości odczytania teraz, kto wczoraj prawidłowo wytypował liczbę osób, które się na naszej stronie zalogowały. Ale mogę za to powiedzieć, że zaczynamy nawyk wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i na rozwój i to kojarzy mi się najbardziej chyba z podejmowaniem decyzji. A twój los właśnie, powiedział Anthony Robbins, twój los właśnie kształtuje się w momentach podejmowania decyzji. No cóż, dobra, już za chwilę, za 20 sekund powinienem włączyć intro i to zrobię, a później już w nieco skróconej wersji będzie nasze spotkanie z życzeniami oczywiście wszystkiego co najlepsze. 5, 4, 3, 2, 1, już.
Wyzywam Was, żeby 555 dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie 5:55.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
I teraz prawdopodobnie na Twoim zegarku jest godzina 6:01. Zaczynamy. Tydzień z nawykiem. Wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i na rozwój. Nie będzie tym razem ani czytania zapowiedzi, ani nie będzie czytania komentarzy, bo ich po prostu nie mogę przeczytać, ponieważ nagrywam to przed moim wyjazdem do Afryki, do Aruszy, u podnóża Kilimandżaro. I właśnie tak jak powiedziałem przed chwilą, dzisiaj jestem tutaj z Tobą na filmie, a fizycznie w czasie pierwszego mojego dnia wędrówki na szczyt Kilimandżaro. Trzymaj za mnie kciuki bardzo, a ja będę namawiał Cię teraz w tym filmie, aby wyznaczać czas na indywidualne myślenie i na rozwój. I bierze się to stąd, że dlaczego w ogóle? Zadajmy sobie pytanie, dlaczego taki czas wyznaczać? Okazuje się mianowicie, że można być mocno zdyscyplinowanym człowiekiem, opanowanym, panującym nad emocjami. Będziemy mieli szereg, możemy mieć nawet wysoką samoocenę, być proaktywnym, dbać o zdrowie. Jeżeli nie będzie tego jednego nawyku, możemy być konsekwentni, zdyscyplinowani i wytrwali w robieniu rzeczy, które wcale nie będą dla nas fajne i będą nas prowadzić na przysłowiowe manowce. Dlatego też będę Cię namawiał, żeby do nawyku, który mieliśmy w ubiegłym tygodniu, czyli bądź zdyscyplinowany i wytrwały, mimo wszystko dołożyć nawyk, wyznaczaj czas na myślenie, na indywidualne myślenie i na rozwój, między innymi po to, żeby robić nie tylko właściwie pewne rzeczy w sposób zdyscyplinowany, ale żeby robić właściwe rzeczy. I temu właśnie służy myślenie. Trzeba się zastanowić, czy to, co robię, do tej pory robiłem, prowadzi mnie do moich celów. Czy daje mi to satysfakcję? Czy przynosi mi to konkretne profity? Czy to, co robię, jest w ogóle dla mnie ważne? Jest taka historia, którą znalazłem na dzisiaj, która będzie też tak, że te filmy będą krótsze, to już mówiłem. One potrwają być może 15 minut maksymalnie, żeby na czas mojej wędrówki, żeby po prostu było inaczej. Historia pewnej muchy. Price Pritchett jest autorem tego i pisze tak. Siedzę w cichym pokoju w Millcroft Inn, spokojnym małym miejscu ukrytym wśród sosen, godzinę drogi od Toronto. Właśnie minęło południe, koniec lipca, a ja słucham desperackich dźwięków walki na śmierć i życie toczących się kilka stóp dalej.
Mała mucha, wypalająca resztki swojego krótkiego życia w daremnej próbie przebicia się przez szybę. Jękliwe skrzydła opowiadają przejmującą historię strategii muchy. Spróbuj mocniej. Ale to nie działa. Szalony wysiłek nie daje nadziei na przetrwanie. Jak na ironię, walka jest częścią pułapki. Mucha nie jest w stanie postarać się wystarczająco mocno, aby przebić się przez szybę. Niemniej jednak ten mały owad zaryzykował życie, aby osiągnąć swój cel dzięki surowemu wysiłkowi i determinacji. Znamy to skądś? Skąd my to znamy? Ta mucha jest skazana na zagładę. Umrze tam na parapecie. Bo po drugiej stronie pokoju, 10 kroków dalej, drzwi są otwarte. 10 sekund lotu i to małe stworzenie może dotrzeć do świata zewnętrznego, którego tak bardzo chce i tak bardzo szuka. Ułamkiem wysiłku, który teraz zostanie zmarnowany, może uwolnić się od tej narzuconej przez siebie pułapki. Istnieje możliwość przełomu. To byłoby takie proste. Dlaczego mucha nie spróbuje innego sposobu, czegoś radykalnie innego? Jak to się stało, że tak utkwiła w swoim przekonaniu, że ta konkretna droga i zdeterminowany wysiłek oferują największą obietnicę sukcesu? Jaka jest logika kontynuowania aż do śmierci próby zmian, robiąc dokładnie to samo? Bez wątpienia takie podejście ma sens w locie. Niestety to pomysł, który zabije. Staranie się bardziej niekoniecznie jest sposobem na osiągnięcie więcej. Może nie zaoferować żadnej prawdziwej obietnicy uzyskania tego, czego chcesz od życia. Czasami w rzeczywistości to jest duża część problemu. Jeśli postawisz nadzieję na przełom, starając się bardziej niż kiedykolwiek, możesz zabić swoje szanse na sukces. Niesamowita jest ta historia, prawda? Przypomina ci coś, kogoś, zachowania pewnych ludzi? Co myślisz w ogóle o tym? Czy wiesz, że jest to przypadłość większości ludzi, którzy nie potrafią wypracować tego prostego nawyku, żeby przynajmniej raz dziennie wyznaczyć sobie czas na myślenie, na zastanowienie się. To może być na początku 5 minut kreatywnego myślenia. Z czasem wydłużysz to do 60, a może jeszcze więcej. Po prostu wyznacz czas na indywidualne myślenie, żeby zadawać sobie pytania. Właśnie o te pytania, czy nie jesteś przypadkiem tak jak ta mucha, która Bezsilnie, beznadziejnie próbuje przebić się przez szybę, robiąc coraz większe wysiłki, starając się bardziej. Czyż nie jest tak w przypadku większości ludzi, że ludzie starają się naprawdę mocno i nie widzą, że obok są otwarte drzwi, przez które mogliby osiągnąć wolność. Ale pogrążeni w swojej bezsilności robią dalej ciągle to samo, oczekując, że coś się w ich życiu zmieni, że pojawi się coś, ktoś, że być może coś się wydarzy. A mogliby ułamkiem tego wysiłku, który wykonują dzisiaj, bo okazuje się, że bardzo często wysiłek wkładany w beznadziejne życie jest podobny do wysiłku, który musielibyśmy włożyć, gdyby osiągnąć naprawdę spełnione życie. Nie jest to pewien absurd, paranoja? Że zamiast wykorzystać swoją energię na wykonywanie właściwych czynności, właściwie wykonujemy czynność przebijania się przez szybę, której nie możemy przebić. Jesteśmy bez szans. Zastanów się teraz i zadaj sobie pytanie, jaka jest logika kontynuowania aż do śmierci ciągle tego samego? Robienia i powtarzania tych samych czynności. Jaka jest logika tego? Szalony wysiłek nie daje nadziei na przetrwanie. Czyli można teraz ironizując powiedzieć, że możesz być naprawdę zdyscyplinowanym, wytrwałym człowiekiem i dążyć do czegoś, po to, żeby się przekonać z czasem, że to nie było to. To dlatego trzeba po prostu zacząć myśleć. To wyjątkowy czas, tak zwana złota godzina, albo złota godzina mocy, albo godzina mocy, jak kto woli. Po prostu wykorzystaj czas. Jak to zrobić, powiem Ci już w następnym odcinku, bo zbliżamy się już powoli do 15 minut naszego dzisiejszego spotkania, a powiedziałem, że mniej więcej tyle, 15 do 20 minut to potrwa. W kolejnym odcinku powiem Ci, jak zacząć. Ale na dzisiaj wystarczy. Pamiętaj o tym, że mamy jedno tylko życie. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to przecież wystarczy. Zacznij po prostu robić to. Ten przepiękny nawyk. Wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i na rozwój. Po to, żeby przeżyć pięknie życie. Żeby zrobić z niego prawdziwe arcydzieło. Żeby dobrze, mądrze, długo, zdrowo, pięknie, w spełniony sposób żyć. Ale nie tylko żyć. Cieszyć się życiem. Tak naprawdę.
Pełną piersią spełniać swoje marzenia. Trzymaj za mnie kciuki, bo pewnie biorąc pod uwagę porę, w jakiej teraz transmituję, jestem jeszcze przed wyjściem. Pewnie już wkrótce będę maszerował w kierunku szczytu. Jeżeli tylko się da, będę zamieszczał na Instagramie, zatem kliknij teraz na Instagramie, zacznij obserwować mój profil, bo tam pewnie będą się pojawiały relacje z mojej wyprawy. Jeżeli tylko będzie zasięg, na pewno się pojawią zdjęcia. Trzymaj się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku w klubie 555. Nie wiem, czy to będę ja, czy to będzie mój awatar, czy to będzie ktoś inny. A może ja? Kto wie? Kto wie? Do zobaczenia. Trzymaj się. Cudownego dnia Ci życzę i cudownego tygodnia. Ściskam mocno. Cześć, cześć, cześć.
Codziennie, co rano startujmy. Codziennie, co rano startujmy. Każdy dzień chcę celebrować. Z Fryderykiem wiem, że zrobię to. Historia co dzień inspiracją jest moją. W klubie z magicznym 555.
Dzisiaj wiem, że to mój sposób na życie. Nawyki wdrażać opłaca się. Więc rano budzę się, myślę, marzę. W klubie z magicznym 555.
Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Codziennie, co rano startujmy. Codziennie, co rano startujmy. Zrób z życia arcydzieło, słyszę codziennie. Jedno życie mam, nie poddam się. Pokaż zębom świat i otwórz swe serce. Zrób to z nami w klubie 555.
Każdy dzień chcę celebrować. Z Fryderykiem wiem, że zrobię to. Historia co dzień inspiracją jest moją. W klubie z magicznym 555.
Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Wstań i obudź się, zacznij z planem nowy dzień. Wstań i obudź się, siłownią umysłu. Wstań i obudź się, zacznij z planem nowy dzień. Wstań i obudź się.
No na co czekasz? Wstań i obudź się, bo przecież tyle jeszcze do zrobienia. Świat się zmienia, gdy się zmieniasz ty. Przeszłość nie ma już znaczenia, idź do przodu, nie pod prąd. Tylko ty wyznaczasz cel, doskonale o tym wiesz. I wiem to ja, i wie to on, i wie to ona. Życie jest piękniejsze niż Barcelona, więc obudź się i wstań.
Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Wstań i obudź się, zacznij z planem nowy dzień.
Działam, bo w sercu mi gra. Razem w klubie, bo lubię. Działam, bo w sercu mi gra.